Holy shit.
Siemandero ludziska, witam was tak nietypowo dzisiaj. Idziemy sobie z roboty do domu, a przy okazji chciałem poruszyć pewien temat odnośnie Diablo 4, gdyż no, moim zdaniem z tym Diablo 4 zrobiła się niezła kupa. Osoby, które kupili tą grę sobie na PC-cie, no to jeszcze jako tako powiedzmy są w miarę pewnie zadowolone, ponieważ nie muszą kupować dodatkowego abonamentu, żeby w tą grę sobie pograć. Natomiast ci, którzy kupili tą pozycję na konsoli, okazało się, że gra bardziej przypomina usługę niż pełnoprawny tytuł do grania. Otóż, moi drodzy, poza kupnem samej gry w cenie 320 zł, no musimy jeszcze <laughs> dokupić sobie, w zależności od tego, jaką posiadam platformę, czy to jest PSN, czyli Plusa, albo Xbox Gold, albo Game Pass. No ja się na to nie godzę. Nie doczytałem po prostu, że to będzie w ten sposób rozwiązane. Byłem pewny, że singlowo będziemy mogli sobie po prostu pograć, a okazuje się, że singlowo sobie po prostu nie pogramy solowo, bo trzeba do tego dokupić ten cholerny dodatkowy abonament. No 319, 330 zł za Diablo, plus do tego jeszcze abonament, no uważam, że cenowo kompletnie jest to nieopłacalne. Nie opłaca się to, ja na to nie idę. Dla mnie to strzał w pysk, jest to kupsztal i ja z tego po prostu, szczerze powiedziawszy, rezygnuję. Także Diablo 4 w moim wykonaniu miało być na kanale. Miałem sobie troszkę w tą grę pograć, ale jednak w tą grę po prostu nie będę grał. W momencie, jeżeli nie uda mi się odkręcić preordera, no to będziemy Diablo 4 będziemy sprzedawać. Tyle w temacie. No, do bani wam powiem. Jeszcze te mikrotransakcje i always online mógłbym jakoś zdzierżyć. Mógłbym w to nawet pójść, olać sprawę, ale już w momencie, kiedy do solowego grania musimy dokupywać subskrypcję Plusa, Essential, bądź Golda, bądź Game Passa, no to mi się już totalnie nie podoba, także beznadziejna sprawa, jeżeli chodzi o Tego typu rozwiązania. Nie wiem, jak wy się na to zapatrujecie, no ja w takie coś nie idę. Gdybym wiedział wcześniej, że po prostu coś takiego tutaj odwali sobie Blizzard, no to bym to kompletnie olał, nie kupowałbym preordera, kupiłbym coś kompletnie innego, a tymczasem no jest jak jest. Trzecia rewizja PlayStation 5 również się pojawiła w sklepach. Mniejsze płyty główne w tych rewizjach. Widać, że Sony chyba szykuje się na wydanie PlayStation 5 Slim. Nie wiem, PlayStation 5 Pro, może Pro nie, ale bardziej Slim z odczepianym napędem. Zobaczymy, jak to się wszystko rozegra. Zawsze tak było, że wydawali trzy rewizje, po wydaniu trzech rewizji następowała miniaturyzacja tej konsoli. Tutaj raczej też się na to zapowiada. Właściwie tyle. Tyle, moi drodzy, chciałem tak pogadać tutaj na łonie natury, wracając z roboty w innych sceneriach odnośnie Diablo i tego, co się z tym Diablo 4 odwaliło, bo uważam, że jest totalna kicha. Szkoda, że tak to się wszystko zrobiło, no ale takie życie, ja akurat na to nie idę. Tak samo jak Alan Wake 2 wychodzący tylko w cyfrze, też mnie ta gra nie będzie interesować. Tak samo Diablo 4 jako usługa również nie bardzo mnie interesuje. Nie mogę wstrzymać tego, że trzeba kupić po prostu subskrypcję plusa do tego, by zagrać sobie solo kampanię. No to jest cios poniżej pasa. Tyle ode mnie, dzięki za oglądanie. Elo, elo. A teraz idę, bo jest dobra pogoda. Trzeba się przejść, pospacerować jak Rumcajs i Bałtuś. Elo.